Witaj na kanale Meta Reiki. Dziś przeprowadzę Cię przez medytację pobudzenia męskiej energii, pewności siebie i siły do działania. Ta medytacja ma na celu połączenie Cię z Twoją męską energią, która jest źródłem pewności siebie, wewnętrznej siły oraz zdolności do opieki nad sobą i innymi. Skierowana jest na wzmocnienie odwagi, zdolności do podejmowania decyzji i przejmowania odpowiedzialności, które są fundamentem męskiej energii. W trakcie tej medytacji skoncentrujemy się na wzmocnieniu tych cech, a także wprowadzimy specjalną technikę oddechową, która pomoże wejść w stan głębokiego relaksu i transu, pozwalając na efektywniejsze programowanie umysłu na pewność siebie i gotowość do działania. Regularne praktykowanie tej medytacji pozwoli Ci łatwiej sięgnąć po sukces, zachować spokój w trudnych sytuacjach i wzmocnić Twoją zdolność do wspierania innych. Dzięki niej poczujesz się pewniejszy siebie, gotowy do podejmowania działań oraz bardziej świadomy swojej wewnętrznej mocy. Zacznij od zajęcia wygodnej pozycji. Usiądź lub połóż się wygodnie. Nie napinając ciała, połóż dłonie obok siebie, zamknij oczy. Teraz skoncentruj się na oddechu. Weź głęboki wdech przez nos, licząc powoli do 4. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca. Zatrzymaj oddech na chwilę, również licząc do 4. Następnie powoli wypuść powietrze przez usta. Licz do 4. Z każdym wydechem poczuj, jak Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej i bardziej, a napięcie opuszcza Twoje mięśnie. Kontynuuj tę sekwencję. Wdech przez 4 sekundy, pauza 4 sekundy i wydech również przez 4 sekundy. Powtarzaj ten cykl przez kilka chwil, aż poczujesz, że Twoje ciało i umysł są spokojne, a Ty wchodzisz w głęboki, transowy stan.
Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, przejdź do naturalnego oddechu, pozwalając sobie na dalsze zanurzenie się w tym stanie spokoju. Skup się teraz na centrum swojego ciała, na okolicy brzucha. To tam mieści się Twoja wewnętrzna siła, centrum Twojej męskiej energii. Wyobraź sobie, że w tym miejscu tlący się płomień powoli rośnie. To jest Twoja moc, Twoja zdolność do działania i stawiania czoła wyzwaniom. Poczuj, jak ten płomień się rozprzestrzenia, ogrzewając Twoje ciało i dając Ci poczucie mocy i stabilności. Wraz z każdym oddechem ten płomień rośnie, a Twoja siła napełnia całe ciało. Czujesz, że nic nie jest w stanie Cię powstrzymać. Powtarzaj w myślach: mam w sobie siłę. Jestem stabilny i pewny siebie. Zawsze znajdę rozwiązanie. Teraz skup się na swojej pewności siebie. Wyobraź sobie siebie w sytuacjach, w których podejmujesz ważne decyzje. Działasz pewnie i z przekonaniem. Widzisz, jak każdy twój krok jest przemyślany, a twoje działania są stanowcze. Czujesz, że każdy ruch, który wykonujesz, jest pełen pewności i siły.
Wyobraź sobie siebie w przyszłych wyzwaniach i zobacz, jak stawiasz im czoła z pełnym spokojem i pewnością siebie. Poczuj, że w każdej chwili masz kontrolę nad swoim życiem, że wiesz, czego chcesz i potrafisz to osiągnąć. Powtarzaj w myślach. Moja pewność siebie rośnie z każdą chwilą. Jestem silny i stanowczy w każdym działaniu. Skieruj teraz uwagę na zdolność do opieki. Twoja wewnętrzna męska moc nie tylko wzmacnia ciebie, ale także daje ci zdolność do dbania o innych. Wyobraź sobie, jak twoja siła i pewność siebie rozciąga się na tych, których kochasz, zapewniając im bezpieczeństwo i wsparcie. Czujesz, jak twoja energia chroni tych, którzy są ci bliscy. Twoja moc nie jest tylko dla ciebie, jest także narzędziem, dzięki któremu możesz wspierać innych, opiekować się nimi, pomagać im rozwijać się. Powtarzaj w myślach. Jestem źródłem siły i bezpieczeństwa. Potrafię dbać o siebie i wspierać innych.
Teraz, gdy Twoja wewnętrzna siła, pewność siebie i zdolność do opieki są pełne i silne, czas zaprogramować swój umysł na skuteczne działanie. Pomyśl o swoich celach i zadaniach, które chcesz zrealizować. Wyobraź sobie, jak krok po kroku, pewnie i stanowczo idziesz w ich stronę. Każdy Twój ruch jest przemyślany i zdeterminowany. Czujesz, jak Twoja wewnętrzna energia napędza Cię do działania. Jesteś pewny siebie, gotowy do podjęcia każdego wyzwania, a każdy krok przybliża Cię do sukcesu. Powtarzaj w myślach: jestem gotowy działać. Każdy krok prowadzi mnie do sukcesu. Mam w sobie moc, aby realizować moje cele. Powoli zacznij kierować swoją uwagę z powrotem na otaczający Cię świat. Skup się na oddechu. Weź kilka głębszych wdechów i wydechów. Poczuj ciężar swojego ciała, jego kontakt z podłożem, z każdą chwilą stając się bardziej świadomy swojego otoczenia. Porusz delikatnie palcami dłoni i stóp. Pozwól sobie na powrót do teraźniejszości. Gdy będziesz gotowy, otwórz powoli oczy. Wróć do swojego dnia z pełnym przekonaniem o swojej wewnętrznej sile, gotowości do działania i pewności siebie. Namaste.